Jesteśmy w Kielcach, w hotelu Bieńkowski, na regionalnym spotkaniu WIWN, warsztaty inwestowania w nieruchomości wraz z Wojciechem Orzechowskim.
Wiele osób już zapowiadało tragiczne scenariusze, a jednak nieruchomości cały czas się trzymają, cały czas my jakoś działamy. I ja myślę, że każdy z Was mógłby zrobić 20 flipów. No jeżeli ja mam zamiar zrobić 100 flipów, to czemu byście nie mogli zrobić 20? I na każdym zrobić po 30 tysięcy. I to jest też inspiracja dla Was, nie?
Pojawiła się reklama na Facebooku, stosunkowo niedroga cena szkolenia, blisko i to mnie skłoniło do przyjazdu tutaj na to szkolenie.
Najbardziej mi się podobała tutaj społeczność, jaką gromadzi wkoło siebie Wojtek, czyli inwestorzy, ludzie, którzy działają od finansowania, od flipów.
Chciałam się obracać wokół ludzi, którzy już coś zainwestowali, żeby po prostu też zdobyć więcej kontaktów.
Jak ja kupię taniej i poczekam, sprzedam drożej, to jest spekulacja. Flipowanie polega trochę na czym innym. Flipowanie polega na tym, że my wkładamy swoją pracę w to. Zakup, remont i sprzedaż.
Czasami jedna iskra powoduje pożar i tutaj to jedna, dwie rzeczy, które sobie zakodowałem w głowie, mogą spowodować, że zmienię tok myślenia i nastawię się na działanie inne niż do tej pory miałem.
Przyszłość to nie jest takie miejsce, które jest gdzieś tam i ono czeka na was i wy dojdziecie i ono tam będzie i ono będzie takie czy inne. Tylko jest to miejsce, które dokładnie jest stworzone przez was. A ścieżka, która tam prowadzi, raczej to nie jest ścieżka, którą się odnajduje, tylko ścieżka, którą się tworzy. Jeżeli ty dzisiaj zaplanujesz, jak ma wyglądać twoje życie za 5 czy 10 lat i będziesz skutecznie o to walczył, to jest bardzo duża szansa, że zrealizujesz te cele i że dojdziesz tam i że ta twoja przyszłość będzie całkowicie inna, nie? Co prawda może się to nie mieścić w głowie, ale to wszystko się nam nie mieści w głowie, dopóki się tego nie zrealizuje.